Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Na wyjeździe Czechy po 2 latach. Marlena za kamerą, <laughs> za chwilę się wypowie na pewno odnośnie tego, co na stole. Natomiast ja chcę powiedzieć, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w jednym z najstarszych mini browarów Republiki Czeskiej. Mini pivovar Kunc, Hodonin. 94 rok, data powstania, o ile dobrze kojarzę. Ale nie skupiam się na takich historycznych kwestiach odnośnie powstania browaru, tylko bardziej moich historycznych kwestiach, bo jesteśmy tutaj pod koniec lutego. Zdecydowaliśmy się, żeby przyjechać w zimę, a 10 lat temu byłem ostatni raz w zimę w Czechach i właśnie to był ostatni mój przystanek w Hodoninie, kiedy po raz pierwszy w Czechach, jak jeździłem od wielu, wielu lat, tutaj nie wypiłem piwa, tylko wypiłem gorącą herbatę i wziąłem gorącą zupę, bodajże w styczniu, mroźnym styczniu, po 2 godzinach czekania na jakiejś malutkiej stacyjce razem z czarnym kotem przy minus 20 stopniach mrozu. To była pomyłka, to był koszmar. Zima w Czechach wtedy naprawdę dała mi w kości. Powiedziałem, nigdy więcej w zimę do Czech. Ale dzisiaj jest pięknie o tyle, że jest naprawdę ładne słoneczko, w miarę ciepło. No trochę zawiewa, ale oczywiście siedząc tutaj jest bardzo miło. No i co? Trzeba wziąć łyka tego, co na stole. Patrząc na ofertę Kunca, oni już w tych latach 90. i 2000 stawiali na piwa takie trochę z przychuti, tak? Takie owocowe, z dodatkami, mają takie imbirowe ich słynne. No to mnie nie kręci, to mnie nie rusza, więc chyba jakieś dwa na kranie mają tego typu, ale jest jak najbardziej klasyka. Klasyka, czyli Svetly leżak z czeskiego mini browaru. Widzicie, jasny, dosyć konkretnie zmętniony. Jak to pachnie? Lekko zbożowo. Chmielu tutaj za bardzo nie ma. A jak smakuje? Na zdrowie i fajnie, że po 2 latach udało się wrócić. Haha. No to jest właśnie esencja kwaśnicowego piwa, tak? Kwaśnicowe, czyli to z drożdżami, to takie miąższyste, tak? Ten miąższ jest fantastyczny. Jest bardzo przyjemna goryczka.
Drożdże podbijają treściwość. Wytrawność jak najbardziej perfekcyjna, no naprawdę żadnego diacetylu, czyli, prawda, nie czeski leżak, jak nie ma masełka. Jest czyściutko, jest smaczniutko, goryczka, kwaśnice, czyli drożdże. Świetne piwo, naprawdę. Idąc do tego Kunca mówię, bardziej mi chodzi o zatarcie tego pożegnania z Czechami 10 lat temu w zimę, niż o to, żeby się napić dobrego piwa. Okazuje się, że niekoniecznie, także wpadajcie do jednego z najstarszych browarów Czeskiej Republiki, tym bardziej, że Hodonin jak najbardziej po drodze pociągu Polonia, Wiedeń, Warszawa, więc warto co jakiś czas wpaść, odświeżyć sobie pamięć z svetlym klasikiem z browaru Kunc, a Marlena też chyba miała kilka słów do powiedzenia w temacie tego piwa.
Tak, cześć, witajcie. Od razu się może przedstawię. Nie wiem, czy słyszeliście mnie zza kamery. W ogóle szacunek dla Michała, że on faktycznie po 10 latach zdecydował się przełamać tą traumę i wrócić do tego miejsca, <laughs> gdzie tą herbatę zamawiał po tych 2 godzinach czekania gdzieś nie wiadomo gdzie. Więc okej.
Nie w browarze, tylko na tym cholernym zastawce kolejowej, tak.
Tak, więc to na pewno traumatyczne chwile.
<laughs>
W każdym razie dzisiaj jest piękna pogoda i jak najbardziej inny klimat, mimo tego, że to jest luty, też jesteśmy zdziwieni, właściwie końcówka lutego. No i fajnie po kilku godzinach podróży naprawdę dobre piwo, takie dla mnie soczyste, owocowe, zbożowe i bardzo pijalne, więc no. Oczywiście też napiłam się wody wcześniej, bo nie wzięliśmy na podróż, więc to też była ważna kwestia, ale piwo jak najbardziej możemy polecić, super sprawa.
Czyli co? Zaczynamy nasz krótki wypad do Czech
Jak najbardziej startem.
udany start w Hodoninie. A może za chwilę jeszcze coś w Hodoninie znajdziemy? Zobaczymy. Na razie. Udało się znaleźć kolejne ciekawe miejsce w Hodoninie. Stara Budwarka, czyli rekomendowany lokal, gdzie są regionalne piwa. Nie jest aż tak dużo, jak myśleliśmy. Obecnie bodajże dwa pozakoncernowe piwa, ale fajnie, bo jest regionalny mazak z nieodległych Dolnych Bojanowic. Fajnie, że firmowy kufelek, firmowe szkiełko. Listek to cały czas cieszy, że wiecie, niestety w Czechach sporo lokali już wchodzi w kasy fiskalne, w paragony, a tutaj jest klasyczny, zobaczcie, listek mazaka, pisane długopisem. Ten klimat lubię. No i Stara Budwarka dosłownie 5 minut od Kunca Hodonińskiego. <laughs> Widzicie fajne połączenie, właśnie ten kontrast budynku, gdzie kominek jest nawiązujący może do starej architektury. Budynek wygląda na dosyć stary, natomiast już zza winkla wystaje panelak, blok lata Czechosłowacji.
Ale fajnie, że w lutym taka dobra pora, że można zrobić na zewnątrz. Wasze zdrowie. Nie powiedziałem jak mazak. Słuchajcie, ja jestem bardzo zaskoczony, bo to jest jedenastka ekstra horzkie. Nie jest ekstra horzkie, czyli mocno goryczkowe. Goryczka w Kuncu była porównywalna, natomiast jest mniej kwaśnicowe. Widzicie, barwa jedynie opalizująca, ale to jest cały czas bardzo przyjemny czeski pilsik, goryczka dobrze zaznaczona. Pytacie o ceny? W Kuncu za małe 24 koronki, tutaj 29 koronek, czyli cały czas warto przyjeżdżać. Jest konkurencyjnie w porównaniu do polskich cen. Na razie. Kolejny nasz przystanek, czyli Břeclav. Okazuje się, że bardzo dobra opcja transportowa, ponieważ z Warszawy do Brzeclawia jedzie pociąg bezpośredni do Wiednia. No i tak jak właśnie Hodonin był wcześniej, wysiedliśmy stację wcześniej, to Břeclav jest ostatnim przystankiem w Czechach, potem już pociąg jedzie do Austrii, do Wiednia. No i dlaczego Břeclav? Dobra baza wypadowa i jest browar rzemieślniczy Frankies. Zobaczcie na szkło. Frankies, Two Guys Who Brew Beer. Zapowiada się ciekawie. Mają własny lokal niedaleko od dworca. No, Břeclav nie jest specjalnie dużą miejscowością, więc dosłownie kilka minut i jesteśmy właśnie w firmowym wyciepie. Na tablicy możecie zobaczyć 5 piw. Marlena pokazuje. Leżak, APA, English Bitter i India Pale Lager właśnie i Brutipa. Te dwa ostatnie piwa mnie najbardziej zaciekawiły, bo mieliśmy ten epizod w Polsce, że te dwa style pokazały się kilka lat temu, ale <laughs> dosyć szybko zniknęły, a w Czechach cały czas jeszcze są, więc pytanie, jak to smakuje obecnie tutaj. Zaczniemy może od Brutipy. Wygląda bardzo obiecująco, totalny klar. Czy mamy jakieś parametry? Tak, 6% alkoholu, więc jak na Brutipę niespecjalnie dużo, bo spodziewamy się po Brucie, prawda, coś pod 8 nawet procent, ale 6%, dlaczego nie? No i już wąchamy. Jakieś delikatne estry owocowe są wyczuwalne, ale bardziej chyba trzeba będzie sprawdzić, co się dzieje w smaku.
Fajna goryczka, ale rzeczywiście to, co było w aromacie wyczuwalne, takie owocowe aromaty, one też są bardzo wyczuwalne w smaku. Bardzo estrowa ipka. Taka właśnie bym powiedział lata 2015-2016 w polskim krafcie, czyli sporo owocowości. Czy jest wytrawna? Jest jak najbardziej wytrawna, ale rzeczywiście te owoce w typie trochę truskawek, trochę może jakieś wisienki tutaj dochodzą do głosu. No spodziewałbym się bardziej czystego India Pale Lagera, żeby tych estrów nie było. Daje radę. Natomiast co z India Pale Lagerem? No zobaczcie, tutaj w ogóle już jest inna barwa, taka bursztynowa. Natomiast rzeczywiście <laughs> robi wrażenie klarowność tego piwa. Piwo jest totalnie klarowne. I tutaj, czy mamy coś innego? No, rzeczywiście aromaty nie powalają, one nie są jakoś specjalnie mocne, więc <laughs> biorę łyka i mówię wam, jak jest. Wcześniej piliśmy AP, jednak wspólną cechą tych piw jest naprawdę bardzo mocna owocowość i to nie tyle owocowość właśnie chmielowa, nie wiem jakie chmiele są zastosowane, natomiast no, estry buzują. Rzeczywiście te czerwone, miękkie owoce, truskawka, wiśnia, malina są jakimś wspólnym mianownikiem tych piw. No więc rzeczywiście coś innego niż w Polsce, ale czy coś, <laughs> do czego by się chciało wracać, czy coś, no na pewno coś oryginalnego, tak? Tego nie mamy u nas. Nie uważam, żeby amerykańskie chmiele, jeżeli tutaj są zastosowane, oddawały charakter tego piwa. Może są to czeskie chmiele, cholera wie. Szkoda, że nie ma jakiejś informacji. Widzicie tutaj kiełbaski ciekawe, kolorowe wiszą. Natomiast nie ma tej informacji, na jakich chmielach są te piwa. No są bardzo owocowe, goryczkowe w miarę, że rzeczywiście ta goryczka jest, ale czy jest to coś ciekawego, do czego by się chciało wrócić? No mam takie wątpliwości. No i tutaj jest ta kwestia, że jednak jeżeli chodzi o Czechy, klasyka rządzi, czyli warto przyjść do normalnego, fajnego lokalu klasycznego z dobrym czeskim leżakiem, czyli pilsem tak naprawdę, porządnie goryczkowym, czyściutkim. Natomiast ta górna fermentacja jakoś tam niespecjalnie idzie, ona idzie bardziej w owoce.
No, wrażenia mieszane. Widzicie ceny. 44 koronki za małe, 64 za duże. No, przeliczając to na aktualny kurs korony, 8 zł za małe, 12 zł za duże, więc cały czas jest atrakcyjnie. Myślę, że jedno piwko wystarczy do posmakowania. Natomiast, żeby tak sobie swobodnie posiedzieć w jakiejś fajnej atmosferze, mamy wrażenie, że te kraftowe lokale są takie troszkę pretensjonalne, tak? Czyli nie ma tego luzu, nie ma tej atmosfery hospody, tak? Tutaj jest dosyć cichutko, wszyscy smakują, wszyscy degustują, także myślę, że wypijemy te piwka i spróbujemy znaleźć coś bardziej rozrywkowego. Nara. Można powiedzieć, że w Brzeclawiu to jest właśnie główny punkt wizyty, czyli odrodzony zamecki piwowar Břeclav, bodajże 2012 rok. Warzenie piwa wróciło w to miejsce, no ale niestety opiera się to na sezonowym ogródku, a poza sezonem niestety tylko prodejna, która w wolne dni jest kompletnie zamknięta, więc trzeba się obejść smakiem i podziwiać browar z zewnątrz. A tutaj zamek. Trochę słabo widać pod słońce. Tutaj lepszy widok na dziedziniec Zamku Brzeclawskiego, bardzo ciekawe arkady. Początki zamku to XI wiek, obecna forma wiek XVI, oczywiście z późniejszymi zmianami. Bardzo ładna architektura. Ostatnie spojrzenie na brzeclawski zamek w pełnym słońcu. No warto przyjeżdżać do Brzeclawia, ale w sezonie. Zdecydowanie tak. Kiedy jest ogródek, zachradka piwna otwarta.